Hejka kochani, dzisiaj robimy test dubajskiej czekolady. Jestem mega ciekawa, jak będzie, czy to będzie dobre w ogóle. Właśnie sobie nią zaraz przetestujemy. To jest do, domowa. Mega. I za chwilę wam pokażę, jak ona na razie wygląda. Dla mnie mega ładnie. Patrzcie, to jest ta dubajska czekolada. Ja tutaj obrócę. O. Nie, jest coś. I za chwilę spróbujemy, jak smakuje. Nie przedłużajmy i zaczynajmy testować. Miam. Mamy kosteczkę. Mam nadzieję, że to będzie ok. Znaczy, no dobrze, bo ja się trochę jej boję. Ale, ale to chrupie. Mega chrupie, nie? Mega dobre. Dobra, dobra, mega dobre dla mnie. Spróbujemy jeszcze. Nie przejmujcie się, to moja siostra.
Maja, Bela. Kale, cześć!
Dla mnie mega dobra. Takie mega intensywny ten smak jest, ale to wygląda tak. I zobaczcie, jak ja to będę gryźć, jak to będzie chrupać. Mega dla mnie dobre. Ocena dziewięć na dziesięć, mega dobre.